Szukam mordercy Foltesta. Scoia'tael maczali w tym palce.
Jeśli mówisz prawdę i Iorweth ma na rękach krew króla, pomogę ci go dopaść.
Wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. Ledwo uszliśmy z życiem ze spotkania z Iorwethem. Jak możemy go dorwać?
Nie chcę, żebyś go zabił. Nawet ty nie pokonasz całego komanda. Mam pewien pomysł.
Jesteś wreszcie. Nie będziemy wchodzić do miasta. Ty uderzysz od przystani. Ja zresztą podpłynę rzeką.
Spróbujmy podstępu, jak wcześniej z Leto. Strażnicy nie będą nas zatrzymywać, a na barce będzie ich tylko kilku.
Zgoda. Zróbmy po twojemu. Za mną!
Elfa złapałem.
Iorweth! Loredo obsra się ze szczęścia.
Iorweth złapany! Zamknąć bramy, żeby nawet mysz się nie prześliznęła!
Geralt.
Zabieram cię do Loredo. On cię osądzi.
Jesteś mały, skurwiały dłan. Gwynblade.
Twój sen się skończył, Iorweth.
Niech żyje Wiedźmin Geralt! Niech żyje Vernon Roche! Zdrowie bohaterów! Napij się, Wiedźminie! Niech żyje!
I nie martw się o naszego więźnia. Dobrze się nim zaopiekujemy.
Popatrz. Najzmyślejszy elfi bandyta. Zgnojony.
Usnąłem. Usnąłem, cholera.